Jeśli śledzicie styl Jessiki Alby i przeglądacie jej codzienne stylizacje, to wiecie, do czego Jessica ma słabość. Jestem pewna, że spora część z Was już dawno odkryła, że ponad dziewięćdziesiąt procent stylizacji Jessiki Alby ma jeden wspólny element. Szal. Prawie każdą stylizację Jessica wykańcza szalem. Dżinsy z luźną górą, w wersji bardziej eleganckiej z marynarką, a nawet świetnie jej wychodzi łączenie szali i szalików z sukienkami. Jessica kiedyś powiedziała, że szal to nie tylko świetny dodatek do stylizacji czy jej uzupełnienie, ale również w razie potrzeby może osłonić szalem twarz swoją lub dziecka. Ja polecam Wam szale, zwłaszcza na wiosnę, ponieważ pogoda jest zmienna i niestety jeszcze dość szybko się ochładza. W sklepach jest mnóstwo ciekawych propozycji szali i apaszek, tak więc jeśli dobrze poszukacie, to już nawet za dziewiętnaście złotych możecie kupić ciekawy szal, który będzie służył nie tylko podczas niespodziewanej zmiany pogody, ale również będzie świetnym uzupełnieniem stylizacji.